Dzień dobry kochani, witajcie, tu Ania Zielińska. Dzisiaj odcinek ogrodowy. Chcemy Wam pokazać, co się tutaj u nas zmieniło. Ogrodowy spacerek. Zmienia się cały czas bardzo dużo. Wprawdzie bardzo długi tydzień, ponad, ponad tydzień wypadł, bo była fatalna pogoda. Wiem, że u Was też. W wielu częściach kraju były przymrozki. No ale już mamy to za sobą. Mam nadzieję, że ten maj już będzie się rozkręcał coraz bardziej. Ta, niemniej jednak dosłownie widać, jak te rośliny stoją w takich boksach startowych. To jest dosłownie coś takiego. I tylko dwa dni ciepła się zrobiły, to po prostu fiu, i od razu jest szalona różnica. Jeśli macie ochotę nam postawić wirtualną kawę, w opisie pod filmem znajdziecie link do Buy Coffee, będzie nam bardzo miło, a ja zapraszam na majowy spacer po ogrodzie. Zobaczcie, rozkwitł wreszcie powojnik Beautiful Bright, znaczy nie wreszcie, no rozkwitł. I tak jak obiecywał pan Marczyński, bo oglądałam taki filmik, naprawdę kwiaty są wyjątkowo wielkie, tak jak, nawet jak na powojnika wielkokwiatowego. Zobaczcie, to jest kwiat wielkości talerza dosłownie, bardzo piękny. Jeszcze się ostały chyba, jeśli dobrze pamiętam, dwa te powojniki do kupienia na parantela sklep kropka p l, więc możecie sobie też zakupić. One nie są aż takie wybujałe, no bo tutaj one już są posadzone jakiś czas temu, z, wiecie, z oborniczkiem, ze wszystkim, już są w ziemi, także pięknie poszło, już się <laughs> skończyły te paliki, muszę jakąś podporę im ogarnąć lepszą. Ale właśnie, jeszcze mało tego, zaraz Wam pokażę tam postępy nad rabatą lawendową. Chciałabym już ją w tym tygodniu skończyć, więc potrzebuję się już pozbyć roślin, dlatego przeceniłam dla Was wszystkie rośliny ogrodowe, także wpadnijcie na stronkę. Przecena jest gruba, bo już chcę, mówię Wam szczerze, chcę po prostu zamknąć już ten temat, zamknąć już ten rozdział, zakończyć tam rabatę, posprzątać i mieć już ogarnięte. Także jest taki final sale na rośliny, naprawdę warto, bo są przecenione do pięćdziesięciu procent, więc zapraszam. A ja tutaj sobie podziwiam. Kończy się już tak powolutku kwitnienie tego pierwszego rododendrona, który zakwitł jako pierwszy, więc pora jest już usuwać te przekwitłe kwiatostany. Po pierwsze, one są mało dekoracyjne. Po drugie, w momencie jak się je odłamie, usunie, to w tych miejscach wyjdą nowe, o, ślimak, wyjdą, ale nic nie zjadł. Mało tu jest ślimaków, ja widuję takie czasami, ale pierwszy raz chyba widzę na roślinie.
E, gdzieś go zaraz wywalę. Tfu, tfu. Na, na razie nie ma jakiejś tragedii, może dlatego, że była sucha wiosna. E, I w, tam w tych miejscach, w których ułamię te pędy kwiatowe, e, wyjdzie więcej e, pędów takich nowych, o tych zieloniutkich, które zawiążą pąki i będą kwitnąć w przyszłym roku. Także to, co przykwitło, już bez żalu usuwamy. I ja widzę, że już tutaj są zalążki nowych pędów, także myślę, że ładnie się będzie roślina rozkrzewiać. No może jeszcze ciebie usuniemy. Strasznie się klei. I słuchajcie, zrzucę to sobie na razie tutaj, będę potem sprzątać. Kwitną też cały czas powojniki Atragene, Pink Swing i Blue Surprise. Miały chwilę przerwy, ale teraz już nowe pąki się pootwierały. A tutaj, gdzie przykwitły, to zostały takie puszyste kwiatostanki, które też pięknie zdobią. Także myślę, że on jeszcze tutaj długo będzie ozdobny. No i słuchajcie, jest! Zaczynają gdzieniegdzie już wychylać łebki swoje dalie. Jestem w szoku, że tak szybko, bo ja je posadziłam, no nie wiem, z dziesięć dni temu. Dużo wsadziłam tutaj chyba piętnaście dalii i widzę, że już gdzieniegdzie wychylają się główeczki, także jestem bardzo, bardzo szczęśliwa i zacieram rączki. Ten rododendron już tutaj widać będzie miał inny kolor, będzie ciemniejszy, taki piękny malinka, fuksja, bardzo ładny kolorek. Już się zaczyna otwierać, więc myślę, że akurat jak tamten skończy show, to ten zacznie i będzie piękna ciągłość. A potem jak już tutaj, jak skończą kwitnąć rododendrony, skończą kwitnąć te wczesne powojniki, no to przyjdzie pora na dalię, więc cały, cały sezon ta rabata będzie piękna i kolorowa. Zależało mi na tym, ponieważ to jest rabata, którą widać z oranżerii, gdzie bardzo często przesiadujemy, więc w sumie jest to miejsce, na które najczęściej się gapimy, więc zależało mi na tym, żeby było pełne kwiatów. Tu możecie zobaczyć nasz nowy zakup, już wczoraj powiesiliśmy. Stara umywalka, która zdobi teraz ścianę piwniczki. Tutaj hortensja w formie drzewka. Trochę się martwię, bo cały ten jeden pień nie wypuścił żadnego przyrostu. Wydaje mi się, że jest martwy. Troszkę go podcięłam, może coś jeszcze puści, ale no nie wiem, damy jej jeszcze szansę, ale nie wiem, czy nie będę na przyszły rok jakiejś nowej tutaj sadzić, albo ją zetnę bardzo krótko i zobaczymy, czy odbije. I tutaj jeszcze trochę mi tutaj <laughs> zarosło, bo ja tak za bardzo nie wyrywam chwastów, słuchajcie. E, oczywiście wyrywam chwasty z warzywnika, e, natomiast e, i tak jak czasami gdzieś są kamyczki i bardzo mnie jakiś jeden denerwuje, to jednego dosłownie wyrwę, a tak to nie wyrywam chwastów w ogrodzie, e, pozwalam im rosnąć e, i e, dlatego też no, są tutaj wszędzie, e, ale tutaj jest, rośnie ładnie winobluszcz trójklapowy.
który myślę, że troszeczkę może go tutaj trochę mu powyrywam, żeby miał trochę <laughs> lepiej, żeby go te chwaściory nie zagłuszyły. Ale plan jest taki, że on się będzie wspinał tutaj po tej ścianie piwniczki i może potem sobie pójdzie po tej górce, która tu jest trochę łysa. No i ta umywalka będzie tak zatopiona w tym winobluszczu. Myślę, że będzie to malowniczo wyglądało. A tu, jak widzicie, pomidory jeszcze nie posadzone. Dzisiaj jest taki w miarę ciepły dzień i była ciepła noc, więc są sobie na dworze. Natomiast jeszcze w prognozie jest zimny weekend z temperaturą w nocy sześć stopni, więc pomidory na weekend jeszcze wrócą do oranżerii. No tak mnie już wkurzają bardzo, bo trzeba je w kółko wynosić i wnosić. Myślę, że macie dokładnie ten sam problem. No ale trudno, no nic nie poradzimy na to. Czekają, już mam nadzieję, że wkrótce uda się je posadzić i będzie spokój. Jak widzicie, warzywnik pięknie się rozrasta, ten nasz ziołowy. Coraz więcej tutaj po prostu roślin i coraz wyższe. Zobaczcie, jak malwy już tam szaleją i lilie, jakie są wielkie, jak rozrosły się jeżyny. Ja ostatnio znalazłam u siebie w telefonie zdjęcie z marca, jak sprzątnęłam liście z tego warzywnika, bo on był cały przykryty dwudziestocentymetrową warstwą liści z tego dębu, który jest za nim. I jak to odsłoniłam i zobaczyłam takie małe kikutki gdzieniegdzie wychodzące, jeszcze nie wiedziałam, co jest co. I potem się okazało, że tutaj melisa, tu pietrucha, tam jeżyny, tu malwy, lilie jakieś nagle zaczęły wychodzić z ziemi. E, także jest tutaj <laughs> coraz bardziej zielono. E, dosadziłam też oczywiście swoje roślinki, jak widzicie tutaj gdzieniegdzie są kępki sałaty, e, rukoli. E, tam jeszcze z tyłu mizuna, już jej prawie nie widać za tymi malwami. E, tutaj wschodzą e, buraki liściowe, e, które planuję dodawać do sałatek. Gdzieniegdzie mam wysiane kalarepki. E, I też ostatnio już e, posiałam ogórki i cukinię. Nie jakoś dużo, ale tutaj pod płotkiem po troszku, żeby sobie były. E, Także warzywniczek całkiem ładnie i ładnie wygląda. Jest taki idealnie zieloniutki, jeszcze to wszystko jest takie świeże. Ja lubię tę wiosenną zieleń, gdzie jeszcze rośliny nie są zmęczone upałami, grzybami i innymi szkodnikami. Na murze wśród bluszczu i winobluszczu zamieszkał maszkaron dmuchający, który upolowaliśmy na naszej ostatniej wyprawie na Starocie. Tutaj macie link, możecie sobie ten film obejrzeć. E, także tutaj wisi. E, nikomu się nie podoba oprócz mnie, ale Ja go bardzo, bardzo lubię i na pewno na murze tutaj będzie się więcej takich rzeczy gdzieniegdzie pojawiać i to wszystko planuję, że będzie oczywiście obrośnięte roślinami. Tego muru raczej nie będzie widać, przynajmniej tak jest w mojej wyobraźni. Mam nadzieję, że tak się stanie, bo nasadziłam tutaj bardzo dużo hortensji pnących, przywarek. E, jeszcze jak widzicie, tutaj były już winobluszcze i bluszcze, także myślę, że mur za jakiś czas zniknie i tylko właśnie gdzieniegdzie będą takie <laughs> różne rzeczy. Mi się podoba, to jest ważne, słuchajcie. Tutaj nasz bardzo dziwaczny i specyficzny twór, słuchajcie. Mamy tak, górkę, to jest górka nad ziemianką i tutaj nie kosimy trawy w ogóle, co widać chyba. Jest tutaj łąka kwietna, po prostu rośnie se co se chce. Ja też tutaj jeszcze dużo nasion wysiałam i miętę, rumianki, takie bardziej naturalne rzeczy, chabry, stokrotki, takie naturalne w sensie łąkowe. E, Więc tutaj jest sobie łąka kwietna, niekoszona w ogóle. I w to <laughs> wsadziliśmy jeszcze dwie skrzynki e, z kompostem, w których be- będą posadzone pomidory. Część pomidorów, bo część pomidorów będzie w dużych donicach. Jeszcze nie wiem, gdzie będą stały, gdzieś na słońcu. Część pomidorów będzie tutaj w tych donicach, bo tutaj też jest słońce. Będzie Szymon musiał dwie gałęzie dosłownie jesionu przyciąć. I tutaj w tych donicach będą pomidory i tu będą pomidory. I to jest takie bardzo dziwne, prawda, że łąka kwietna, a w środku łąki warzywnik, ale tak <laughs> zdecydowaliśmy przynajmniej na ten sezon, bo ciągle jeszcze nie wiemy do końca, czy ten nasz właściwy warzywnik nie będzie za bardzo zacieniony jak na pomidory, dlatego że jesion łaskawca wciąż jeszcze nie wypuścił w pełni swoich liści i nie wiemy. No a już te pomidory trzeba było, trzeba było już te grządki przygotować, kiedyś trzeba je wysadzić, więc stwierdziliśmy, że w tym sezonie pomidorki będą tu. Zobaczymy, jak się nam to sprawdzi. W razie czego po prostu zdemontujemy w przyszłym sezonie skrzynki. Kompost trudno, zostanie, niech stracę, może w nim posadzę jakieś, nie wiem, ładne rośliny, a grządki damy gdzie indziej. Na tym, na ten sezon będą tu, zobaczymy, jak nam się to sprawdzi. To jest część ogrodu, nad którą w tej chwili pracujemy i dlatego właśnie też chcę się już roślinek na sprzedaż pozbyć, bo już chcę sfinalizować temat, żeby było ładnie. Jak widzicie, Szymon jest w trakcie ściągania darni. Tu jest taki bardzo wąski pas ziemi wzdłuż podjazdu, od samej bramy wjazdowej aż do kotłowni. I wymyśliłam sobie, że to będzie rabata, bo to tak trochę wygląda Taka, taki nagle pas trawy, nic tego nizowego. Bardzo długo myślałam, jak to zrobić. Myślałam też na Instagramie, czy zrobić taki bardzo długi szpaler lawendy, czy grząd, czy rabatę mieszaną. W ogóle wpadajcie na nasz Instagram, bo tam też się dużo dzieje i pojawia się bardzo dużo zdjęć Szymona z ogrodu, których na YouTubie wam nie jesteśmy w stanie pokazać. No i ostatecznie stwierdziłam, że na początku przy wjeździe będzie lawenda, która potem stopniowo się przemiesza z innymi rzeczami, tak? Czyli najpierw sama lawenda, a potem lawenda wymieszana z przetacznikami. Tutaj są dwie jagody kamczackie, tutaj są hortensje Anabel, tam jeszcze trochę trawek. Tak, żeby będzie taka rabata lawendowa, przechodząca w lawendową mieszaną z trawami, szałwiami i kocimiętkami. Tutaj też już wysiałam dużo kocimiętki. No i taki jest na to plan. Jeszcze nie wiem, czym ją potem wyłożę. Może korą, zobaczymy, bo już kamykami <laughs> raczej nie, bo się kamyki zleją, będzie to wyglądać dziwnie. Zobaczymy jeszcze. Dzisiaj wyjątkowo jest u nas bardzo głośno, jest hałas, ponieważ jak widzicie, panowie myją elewację kościółka tutaj zabytkowego, który jest naprzeciwko. Pewnie będą ją odmalowywać, bo już odmalowali dzwonnicę, także trwają prace porządkowe. No i od razu tam koło elewacji możecie zobaczyć piękny dąb, który jest naprawdę bardzo, bardzo stary, on ma kilkaset lat. I no jak się podejdzie, zwłaszcza z bliska, popatrzy się do góry, to naprawdę czuć oddech historii bardzo. No i zobaczcie, co tutaj się dzieje. To jest ta, ta, ta moja druga ulubiona rabata naprzeciwko okna kuchennego. Pięknie rododendron się otworzył, ma bardzo ładny kolor, ten fiolet z tą ciemną zielenią wygląda obłędnie. Jestem zachwycona, po prostu trzmiele tutaj i pszczoły tak szaleją, że aż huczy. Wygląda to moim zdaniem super pięknie. Róża mimo mszycy ma już piękne pąki kwiatowe. Bardzo tu malowniczo wygląda przy oknie, na tej kratce. Możecie też zwrócić uwagę, jak bardzo mocno już urósł powojnik. Jak sadziłam go, to miał trzydzieści centymetrów. W tej chwili już się pokazuje na kratce. Sama jestem zaskoczona, że aż tutaj już wylazł. Także też będzie niedługo kwitnął. I wszystko jest na pięknym tle jaśminu, który notabene również ma już pączki, również się sposobi, żeby dać show, więc jeszcze będzie biały tutaj akcent. W ogóle ten jaśmin jest gigantyczny. Zobaczcie, że on już sięga dachu. Ja go i tak dosyć, dosyć przycięłam taką wczesną wiosną, ale <laughs> no, jest po prostu gigantyczny. Będę musiała mu jeszcze jedno cięcie zrobić. Tuż za rododendronem jest pergola, którą obsadziłam powojnikiem kwitnącym na żółto Golden Dream. Też jeszcze chyba zostały dwie ostatnie sztuki w sklepie.
Trochę go gołębie <laughs> obfajdały, tu mamy sporo gołębi, ale to nic, to nic, przyjdzie deszcz, to zmyje. Jestem bardzo zaskoczona, jak duże przyrosty ma bluszcz. Zawsze mi się bluszcz kojarzył z taką rośliną, która rośnie hiper, hiper wolno, a zobaczcie tutaj na tej pięknej ścianie bluszczu na garażu, te wszystkie miejsca zielone to są przyrosty z tego roku. Jestem zaskoczona, jak jest ich dużo. E, Także coś pięknego, w ogóle uwielbiam tutaj ten bluszcz. E, I powiem Wam, że śmiesznie on tam wchodzi e, między deski, w szpary w deskach i rośnie, e, bo ten garaż ma antresolę, taki jakby strych do przechowywania jeszcze różnych rzeczy. No i tam na tym strychu ten bluszcz tam wlazł i rośnie. Już w tamtym roku go wycinałam na jesień, z tego co widzę, to w tym roku będzie powtórka. Od południowej strony garażu jest zakątek Szymona. No i tutaj też się co nieco dzieje. Wprawdzie szefu już wszystko ładnie porąbał, już praca na ten sezon zakończona, ale dobra żonka mu tu podsadziła jeszcze winobluszcza jednego, żeby mu ładnie zarósł ścianę i żeby miał bardziej malowniczo. E, tutaj odbija e, winorośl. E, ja ją bardzo mocno pocięłam e, w lutym i teraz zaczyna, już wypuściła pierwsze pędy. Nade mną jest prawdopodobnie mirabelka, już ma naprawdę duże te śliwki. No a tu możecie zobaczyć stos Szymona. Nie wiem, no na filmie tego nie wyłapiecie zapewne, ale mocno zmalał. Widać, że drewno wysycha, robi się już takie trochę obkurczone i troszeczkę się wizualnie ten, ten stos zrobił taki, taki skurczony troszkę. Widać to, jak my patrzymy na niego co dzień, to, to widać, że się już mocno zmniejszył. Także jeszcze pewnie z miesiąc i powędruje do drewutni. W tle możecie zobaczyć Szymona tatę, pomaga nam i e, siedzi sobie wygodnie i e, obsługuje rębak. Ciągle jeszcze stos jest duży, bo ja w międzyczasie poobcinałam nowe gałęzie, także jest e, co rębać i właśnie trwają prace. Już trochę e, no, zależy mi na czasie, ponieważ e, tam z tyłu jest takie bardzo ładne, słoneczne miejsce, które jest fajnie oświetlone od wschodu i trochę od południa. I ja tam wysadziłam, wysiałam słoneczniki, dałam też rudbekię i jeszcze tam jest moja dzika róża i jeszcze dużo, dużo takich nasion, nasionek kwiatów wysiałam, więc one wkrótce już wzejdą, no i chciałabym je móc podziwiać, a nie patrzeć tylko na stos suchych patyków. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że w Na przełomie kwietnia i maja wysiałam tutaj nie wiem ile roślin, bardzo, bardzo, bardzo dużo paczek z nasionami poszło, bardzo dużo kłączy zasadziłam, e, więc e, widzę, że już teraz powoli to wszystko zaczyna wschodzić. Te, ta zimnica trochę to spowolniła, już nawet się trochę martwiłam, że tak nic nie wschodzi, ale dwa ciepłe dni e, przyszły i teraz wszędzie widzę tylko główki małe albo e, małe listeczki. E, Także sama jestem ciekawa, co tutaj będzie. Oczywiście nie robiłam sobie żadnych zdjęć ani notatek i natychmiast pozapominałam, co gdzie wysiałam, więc będę mieć lato pełne <laughs> niespodzianek. Będę z Google Lensem biegać i sprawdzać, co ja tam posadziłam, bo naprawdę nie, nie pamiętam. Zbiera się na deszcz dla odmiany. Zrobiło się przeraźliwie zimno, będziemy już kończyć. Chciałam Wam jeszcze pokazać tylko, jakie mamy już duże czereśnie. Na szczęście nie przemarzły. No, widzieliśmy, że u sąsiadów poprzemarzały i czereśnie, i glicynie, i nawet winobluszcze. U nas nie wiem, czy dlatego, że tak bardziej zaciszny trochę może ogród za murem, to na szczęście nie przemarzły i są naprawdę już wielkie. No i tutaj macie przykład właśnie tego, co Wam mówiłam. Posadziłam tutaj mnóstwo już rzeczy, naprawdę. Hosty przepięknie powychodziły z kłączy. To były moje pier- pierwsze kłącza, które sadziłam do ziemi. Nie byłam pewna, czy dobrze to zrobiłam, ale wyglądają pięknie. Tfu, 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 naprawdę. Nic, to jest przecież naczelna roślina e, dla ślimaków. Nic tutaj nie jest objedzone na razie. Wyglądają fantastycznie. E, posadziłam bardzo dużo paproci różnych, takich odpornych na, e, na mróz, większych, mniejszych. E, no i oczywiście, tak jak Wam mówiłam, bardzo dużo hortensji pnących i przywarek. Chcę, żeby cały ten mur tutaj był zarośnięty, a pod nim jeszcze, żeby była taka jurajska roślinność. Także zobaczcie, cały, wzdłuż całego muru są co chwila pnącza, paprocie, żurawki, hosty. No i e, będą się na pewno pojawiać jeszcze inne rośliny. Znacie mnie, to wiecie, że będzie tutaj <laughs> naprawdę busz i dżungla. Tyle na dziś, moi drodzy. Dziękuję Wam za wspólne chwile, wspólny relaks. Bardzo lubię z Wami spacerować po ogrodzie. No i co? Zasubskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, polajkujcie, napiszcie swój komentarz. Będzie nam bardzo miło. Wszystkie zawsze czytamy i widzimy się następnym razem, kochani. Do zobaczyska.